To spora frekwencja patrząc na konkurencyjne sporty kontaktowe. Hala Akademii Wychowania Fizycznego pękała momentami w szwach. Gdyby zawody zostały rozegrane na przykład w orbicie, tym jednym z większych obiektów Wrocławia, pewnie też byłby w dużej mierze zapełniony. W imprezie wystartowało około 300 fajterów. 60 rywalizowało w brazylijskim jiu-jitsu, grubo ponad 200 w MMA. Turniej odbył się na czterech polach walki, w trzech matach i w ringu, na którym... Walczyli w najbardziej widowiskowych walkach full kontaktowych. Bardzo dobrze wypadli wrocławcy reprezentanci, na przykład drużyna organizatorów rywalizacji. Wrocław wywalczyła łącznie 9 miejsc na podium w MMA. Złoto zdobył Patryk Widera, Srebro Marek Jędrzejczak. W BJJ wrocław gymowcy zdobyli 7 krążków. Złote Marcin Lewandowski, Dariusz Świeć i Kamil Gurak, Srebrne Artur Gwóźdź, Mateusz Popow i Mateusz Bernat i brązowy Mikołaj Bajserowicz. To był udany dzień ze sportami walki we Wrocławiu. Co ciekawe, w Pucharze Polski Zachodniej zaprezentowali się nie tylko reprezentanci Dolnego Śląska. W szranki stanęli także m.in. przedstawiciele Warszawy, Szczecina i Górnego Śląska.